Trzeba wyjaśnić kilka kontrowersji, kilka spraw. Na początku chyba ta afera kozowa, co?
Afera, afera, afera glutowa.
<laughs> Glutowa.
Eee,
Co ty tam zrobiłeś?
kurwa, powiem tak. Miało być śmiesznie, a czy było warto?
No.
Było śmiesznie.
<laughs> Zasięgowo się opłacało, nie?
<laughs> No, no kurwa, ale później sobie to przemyślałem jednak i biorąc pod uwagę gdzieś tam ludzi, którzy się wokół a, mnie otacz-, którzy, którzy mnie otaczają, którzy gdzieś tam są wokół mnie, no kurwa głupio zrobiłem, ale to tak to jest, no już ze mną. Odpierdolę coś, nie przemyślę, a później są tego wyniki, no ale jestem freak fighterem, kurwa.
Ale, ale ty to zrobiłeś specjalnie, no nie?
Tak, no to było, to było ogólnie zrobione specjalnie, bo to było w trakcie live'a, ja się patrzyłem na czat wtedy i sobie tak myślałem, ale będą szoty, kurwa, nie? Ale ja wcześniej, ale ja nic nie, nic nie jadłem, kurwa, ani nic, tylko to tak wyglądało, no ale wiem, że ludzie sobie tam, kurwa, pomyśleli, choć co, no wiem, że to jest, kurwa, w sumie obrzydliwe, jak później na to popatrz-, popatrzyłem i kurwa, no niesmaczne. No ale co mogę więcej zrobić? No już tego, kurwa, nie odkopię.
No.
<laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. Odsta-, odstawiamy górnictwo na bok, skupiamy się na, skupiamy się na walkach i, i to mam teraz w głowie.
Tak.
Nie? No na pewno już takiej głupoty nie odpierdolę. A czy czegoś jeszcze w życiu nie odpierdolę, to już nie jestem w stanie zagwarantować.
Raczej wątpliwe, słuchaj.
No, no.
Nie? Ale no to dobra.
Niech rzuci kamieniem pierwszy ten, kto kurwa najpierw zrobił, a później pomyślał. Kto, kto nie zrobił, no o.
Piotrek, słuchaj, Szeli, dobra, mamy to wyjaśnione.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.